Szanowni Państwo, za nami Dni Kraśnika to święto nas, mieszkańców oraz naszego miasta. To czas, kiedy w sposób szczególny możemy być dumni z naszego miasta, z łączącej nas wspólnoty, historii i tradycji. Dni Kraśnika gromadzą mieszkańców oraz gości, którzy do nas przyjeżdżają, by świętować w przyjaznym miejscu z przyjaznymi ludźmi. Od kilku lat Dni Miasta połączone są ze świętem 24. Pułku Ułanów. To ważna część historii Kraśnika. Święto 24. Pułku Ułanów przypomniało o bohaterstwie i tradycjach wojskowych tego pułku. Jak co roku był pokaz sprzętu wojskowego, przemarsz ulicami miasta, uroczystości przy Starej Wartowni. Wiele lat kraśniccy ułani i mieszkańcy czekali na odnowienie pomnika przy kościele Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Uroczyste odsłonięcie odbyło się w niedzielę 3 lipca. Uroczystość zgromadziła wielu znakomitych gości, wielu mieszkańców, a co najważniejsze, pojawili się potomkowie ułańskiej braci. Podczas Dni Kraśnika odbywają się różnorodne wydarzenia i atrakcje, które przyciągają zarówno lokalną społeczność, jak i mieszkańców okolicznych gmin. Koncerty, wystawy, konkursy i występy artystyczne to tylko niektóre z elementów obchodów. Sobota to wydarzenia sportowe na Mosirze, turniej piłki plażowej, turniej koszykarski debli oraz turniej tenisa ziemnego dla zawodników 50+ to wydarzenia, które przyciągnęły miłośników sportu. Kinga Wołoszyn to 17-letnia wokalistka z Centrum Kultury, która rozpoczęła fenomenalny wieczór na letniej scenie przy CKiP. Do tej pory Kinga na scenie prezentowała się zawsze jako solistka. Podczas Dni Miasta wystąpiła po raz pierwszy z zespołem.
Budzę się, sprawdzam i wiem, pisałeś znów do mnie o 5:00. Byłoby lżej, gdyby
Julie Chan to młoda kraśniczanka, która w zawrotnym tempie robi niesamowitą karierę w showbiznesie. Utalentowana wokalistka zaprezentowała swoje największe przeboje na scenie letniej za CKiP. I czas na gwiazdę wieczoru. Wielbiciele polskiej muzyki mieli okazję uczestniczyć w koncercie Ani Dąbrowskiej, utalentowanej i charyzmatycznej piosenkarki i autorki tekstów, która zaprezentowała swój charakterystyczny styl i największe przeboje. Niedziela to święto motoryzacji, tej starej, zabytkowej, jak również tej bardzo nowoczesnej. Już w przyszłym roku na ulice naszego miasta wyjadą w pełni elektryczne autobusy zakupione dla MPK Kraśnik. Podczas niedzielnego pikniku mieliśmy okazję zaprezentować autobus, który już niebawem będzie jeździł w barwach MPK Kraśnik. Parada klasyków to niesamowite wydarzenie.
Na zlocie można było zobaczyć różnorodne modele pojazdów, takie jak klasyczne kabriolety czy eleganckie limuzyny. Nie zabrakło także naszych wszechobecnych kiedyś maluchów, dużych Fiatów czy Polonezów. Nie lada gratką były stare autobusy, którymi niejednokrotnie jeździło się na wycieczki, do pracy czy po prostu w komunikacji miejskiej. Niedziela to także piknik militarny, bo historia i pamięć o 24. Pułku Ułanów w Kraśniku jest ciągle żywa. Wszelkie uroczystości związane z ułanami to szansa na zjednoczenie społeczności i podkreślenie lokalnej dumy. Nie inaczej było wśród wojskowych maszyn. Dzisiaj ułańskie konie zostały zastąpione na wozy mechaniczne, które wzbudzały zachwyt nie tylko wśród dzieci, ale także wśród dorosłych. Dni Kraśnika zakończyły się w amfiteatrze. Queen Symphonica to spektakularny koncert, który połączył świetnie wykonywaną muzykę z wyjątkowymi aranżacjami. Symfoniczne instrumentarium doskonale podkreślało moc i energię utworów Queen, jednocześnie nadając im nowe epickie brzmienie. Jeszcze raz serdecznie dziękuję, że byliśmy razem podczas Dni naszego miasta. Warto dodać, że organizacja Dni Kraśnika to ogromne przedsięwzięcie, wymagające zaangażowania wielu osób i instytucji. Z tego miejsca wszystkim serdecznie dziękuję. Mieszkańcy, organizacje społeczne i wolontariusze, lokalne władze, wszyscy wspólnie pracują, by zapewnić udane obchody. Przed nami wakacje, to czas urlopu i wypoczynku, ale również na wakacje przygotowaliśmy w mieście szereg atrakcji. Bądźcie Państwo z nami. A kolejne Dni Kraśnika już za rok.